To ja
Malinka.pl i chcieliśmy wam zaprezentować chatkę plemienną, znaczy plemię. Ten, nazywa się Myszki Modliszki. Tak. No, może nie jest jeszcze do końca dopracowane te plemię, ale na serio mi się podoba. Więc dołączajcie do plemienia. Szefem jest Olimyszkaxd. Zuzi nawet się podoba. Jest trochę nieśmiała, ale można ująć.
jestem śmiała.
No to ja już was żegnam i
Tylko ja... Nie, jeszcze żadna.
Zuzia, ty się zamknij. Nikt nie będzie szedł.
Jeszcze to.
Okej, no to ja już kończę. I żegnam was. Wszystko będzie w opisie też.